Pod nogami miałem tylko gruzy. To było tak wysoko, gdzieś do trzeciego piętra. Ale on mówił, ale my nie mamy jak ludzi wysłać do fabryk. I pamiętam, stałem na tych gruzach i patrzyłem, jak jedna z dziewczynek po tych gruzach w mundurku, bo oni chodzą tam w mundurkach, idzie do szkoły z plecakiem. Podeszła do mnie kobieta i mówi, tam pod tym jeszcze dwoma piętrami jest moja kuchnia. Ja od ponad miesiąca nie miałam dostępu do mojej kuchni, do moich garków, do tego wszystkiego, czym gotowałam, bo to wszystko jest zasypane. I patrzyłem na to i sobie myślałem, jak oni to w ogóle uporządkują. I podeszła do tego pudełka, wzięła je, przyniosła i powiedziała, w tych pudełkach mój ojciec robił cegły. I z tych cegieł budowali też te domy. I my też będziemy z gliny lepić cegły i odbudowywać nasze miasto i nasz kraj. Szedłem i ci Nepalczycy, uśmiechnięci, zakurzeni, składali ręce i mówili namaste, namaste. Dzień dobry, witam. Uśmiechnięci, bo widzieli człowieka, który był pośród nich, żeby pomóc im, co? Żeby się podnieść, żeby odbudować. I pojechaliśmy w góry i to była podróż rzeczywiście, pojechaliśmy na motorach. Masakra, to myślałem, że po prostu umrę, bo jechaliśmy już w nocy, bo drogi były nieprzejezdne i kiedy zobaczyłem rano, którędy my jechaliśmy, to po prostu byłem cały zlany potem. A więc ja teraz muszę zejść z tych gór i tam na dole gdzieś w dolinie ma czekać autobus. Czy będzie czekał, to nie wiadomo. A więc próbuję zejść tam jak najszybciej i słyszę, ktoś za mną idzie. Odwracam się, idzie kobieta. Idzie kobieta, ja mam górskie buty, plecak i schodzę jak mogę najszybciej, a ona idzie w klapeczkach, oczywiście na gołe stopy i ma zawiniątko z tyłu, ma dziecko. No i ona schodzi i ona mnie mija. Muszę zejść dalej i znów schodzę po tym szlaku i znowu słyszę, ktoś za mną idzie, oczywiście ona wyprzedza mnie i znów tu, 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 tu. No ci górale w Nepalu po prostu dali mi rzeczywiście popalić.
अँध्यारोले बिर्सेको बात सम्झायो।